Siemano wszystkim, z tej strony Truskawka, a to będzie, no, taka seria z Simsakta. No więc jesteśmy w mieście Starlight Shores. Mam prawie wszystkie dodatki oprócz studenckie, żyć, studenckie życie, cztery pory roku, no i nie z tego świata, ale te braki oczywiście później <laughs> dokupię. No więc, wiecie, stworzy, ja tutaj stworzę simkę. Ym, więc tak, więc będzie teraz cięcie, no i do cięcia narka. No siemano, już jesteśmy, staram się dodać jak najwięcej cech do Kiry, bo <clears throat> są tutaj cechy, które ona ma. No w realu. Dobrze, teraz wybierzemy sobie dom. Jedna sypialnia, nie chcę takiej. Dwie sypialnie, hmm. Jest blisko miasta. Jeszcze zobaczę jakieś. Dwie sypialnie. Kurde, za dużo wyboru. Nie, nie będę sobie tworzyć domu, nara. Hmm. Po prostu dom. Hmm. Ene duolike fake bomba bomba ósmy smak. Anesdeus Kosmateusz i Morele Bax. No to ten. Umeblowany, bo nie będziemy, wiesz, wiecie, tak wydawać za dużo, tylko będziemy musieli dokupić zwierzak, zwierzakowi. Czekajcie. jedenasta sześć, jedenasta siedem, dobra. Dobra. No i gdy już tutaj mamy ten domek. O lol, ja w mojej innej rodzince też, też mam ten domek. Hmm, dobra. Halo, no. No i gdy już tu stworzymy ten domek, będzie git, bo o, oczywiście zabawki. <clears throat> No teraz wam powiem, kurde, teraz wam powiem cechy tego zwierzaka, nie? Czyli Kiry, tak jakby. No, Kira ma o właśnie takie cechy, lubi zabawę, żywiołowa i wierna, no takie ma też normalnie. A, i życie mam o takie.
Tak właśnie długie. Ojej. Oni nie są kumpla, one nie są kumplami, dobra. Po pierwsze, chodź tutaj, piesku. Przyjazna, nie. Czucia, daj obwąchać dłoń. Czucia, podrap po brzuchu. Czucia, przytul. Dobra, później... Ty jesteś głodna? Nie. Dobra, to dobrze. Będziemy oszczędzać, bo zobaczcie, ile mamy pieniążków. Gdzie tu są światła? O. Wyłącz wszystkie światła. No niestety będziemy musieli żyć w ciemnościach, tak jakby. O, fuck. To powinien być komputer. Czekajcie. Sprzedam to. No, mamy trochę więcej pieniędzy. Ale... Ile to? sto pięćdziesiąt, dobra, masz. Komp. O, shit, nie stać nas. My tu krzesło przygotujemy. Dobra, jak git. <clears throat>
Susu. <laughs>
Fajnie by było, jakby gazeta przyszła. Jaka słodka. <laughs> Milord, właśnie, Milord jest. Czekajcie, patrzę, która godzina. dziesięć, miało być jedenaście, siedem, dobra.
Oh. <laughs> Sabuska?
Fuck, fajnie by było, jakby był przyjaciel. No i właśnie, Kira jest taka żywiołowa, czasami jak śpię w domu, to nadrepcze, drepcze, drepcze i jeszcze raz drepcze. No i jaka słodka, zobaczcie. Tylko ma jakieś takie dziwne tu.
Wajiko. Eska? <laughs> Hoba. Kamasi. Whoa.
Ała, jeszcze siedem minut. Nie czekajcie. pięćdziesiąt cztery.
Huh? <laughs> Iwasa? Huh? Iwasa? Oh.
Nie. Kurde, już się pogubiłam, poczekajcie. pięćdziesiąt cztery, dziesięć to będzie minut.
Kamaska.
dwanaście, tak, dobrze.
<laughs>
No i już się pobawiły, to może tak. Um, nasypmy jedzenia. No i jak już tu nasypiemy żar- żarełka, to zobaczymy, gdzie, czy kiedy gazeciarz przyjdzie, to wtedy weźmiemy się za robotę. Bo trzeba zdobyć pracę. O, jest! Dobrze, dobrze. Gazeciarka raczej. Dawaj szybko gazetę, dawaj, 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 dawaj. Ja tu wyżywić rodzinę muszę, no daj tą gazetę. Halo. No. No. Lol. Pracuj w profesji, znajdź profesję, jest. Aha, jakiś okularnik, no sorry, nie chcę z tobą gadać, nara. Ja pierdzielę. Okej. Nie. Co? Nie ma do... Jaki lol? No ja nie mogę. Lol, będę musiała znaleźć normalną na razie pracę, no przykro mi. Gdzie ty biegniesz? Aha. Dobra. Mm, profesja, szukaj pracy.
No i będę musiała głośno mówić, bo moja siostra jest teraz <clears throat> w tym, mm, kurde, salonie, a salon jest połączony z kuchnią, więc wiecie. Ja sobie w kuchni nagrywam. No, zobacz, tutaj płacą trzynaście dolców, a tu czterdzieści cztery, no to podaj mi karierę. Co ty szczekasz, człowieku? Dobra, powiesimy sobie tutaj niby nasze studia, bo tutaj tak jakby też są studia. Truskawka. Truskawka. Sorry za telewizor, podgłośnię wam dźwięki. <clears throat> I sama będę mówić głośniej. No więc tak. Tutaj o, macie telewizor, on jest taki piękny i taki H D, normalnie szok. Jeszcze dwie minuty. No i już nie wiem, co ten kolo tam stoi zaraz.
Forgot is Wally.
Irfima.
Ja nie mogę, ja gości teraz nie przyjmuję, no sorry. O, poszczujemy cię psem.
Oh, Kutlu.
Tak. No i odcinki będą się nawet często ukazywać. No szybko wąchaj tego człowieka.
Siba Hartuni, Ibanota.
Serio.
Paglu.
Wąchaj. Hello. Jaki niedorozwój. Ta, ścigaj mnie za co. Ech, dobra, wiecie co, to ja teraz kończę. Wyłączę teraz Simsy i będzie, skonwertuję, prześlę i będzie gitas majonez. To cześć, oczywiście tutaj jacyś ludzie stoją, ja, ja im nie otworzę, bo podejrzanie wyglądają, szczególnie ten i ten i ta. Wszyscy.
Gosh, Z.
No i tutaj oczywiście piękna Kira. No i nara.